Siema, jestem Trzeci, a dzisiejszy odcinek będzie naprawdę przekozacki, bo otworzę sobie aż cztery megaboxy. Więc na samym wstępie zostawcie oczywiście taką łapeczkę w górę tam na dole, bo jeśli będzie ich tutaj dużo, to kupię kolejne megaboxy, więc myślę, że warto. No i słuchajcie, jeśli ktoś jest nowy i albo niekoniecznie nowy, ale jeśli ktoś jeszcze tego nie robi, to zasubskrybujcie mój kanał najlepiej wraz z dzwoneczkiem, aby otrzymywać powiadomienia o moich filmach. Będzie mi naprawdę bardzo, bardzo miło, jak to zrobicie. Oraz zapraszam was do opisu tego klubu, bo tam, yy, do opisu <laughs> tego filmu, bo tam macie moje wszystkie social media oraz mój klub Brawl Stars. No i słuchajcie, generalnie to zobaczcie, ile mam gemów. I generalnie to nie chciałem ich tracić i wydawać, no ale dzisiaj muszę je wydać, bo generalnie to słuchajcie, wczoraj, jak to nagrywam to wczoraj, jak ten film będzie opublikowany to przedwczoraj, mój klub wbił top sto miejsce w tabeli wyników w klubach polskich, więc naprawdę dziękuję wszystkim jeszcze raz. No i słuchajcie, właśnie zastanawiam się, co mogę z tej okazji nagrać takiego specjalnego. I dzisiaj patrzę do sklepu, a tam mamy aż ofertę na cztery megaboxy, więc stwierdziłem, no nie chcę tego wydawać też, mam do trafienia, do trafiania punkty tylko do dwóch postaci, bo już mam prawie wymaksowane konto. No i też nie chcę właśnie tracić tych gemów, ale stwierdziłem, że no kurczę, nie mam, nie miałem pomysłu, co nagrać takiego specjalnego, chciałem coś nagrać właśnie, e, jakiś specjalny film na to, e, z okazji takiej, że wbiliśmy top sto e, w tabeli polskich klubów. No i myślę, że już nie ma co przedłużać i właśnie e, to jest taki specjalny film, więc możecie zostawić łapeczkę w górę, żeby było więcej megaboxów na moim kanale. No i myślę, że już lecimy do sklepu. Ale w sumie nie, zanim jeszcze przejdziemy do sklepu, to pokażę wam, co tutaj mam do trafienia, więc tutaj będę przewijał oczywiście Star Power i gadżety, więc tutaj przewijajmy. E, cyk i tutaj zobaczcie, mam do trafienia punkty do Jackie jeszcze. Oraz mam do trafienia jeszcze punkty do Max, a do reszty już nie mogę trafiać punktów, no bo są oni już e, jakby już nie mogę do nich trafiać punktów, no. E, I mam również do trafienia trzech zadymiarzy. No a tutaj mamy moje szanse i zobaczcie, jakie one są całkiem, całkiem spore, więc nawet mam duże szanse na legendę i mam nadzieję, że dzisiaj coś wypadnie. A na mitycznego zadymiarza to już w ogóle, naprawdę, te moje szanse są w tym momencie bardzo, bardzo duże. Okej, więc słuchajcie, już jestem w tej ofercie, więc zobaczcie, cztery megaboxy za sto trzydzieści dziewięć gemów. No i uwaga, kupujemy, ja już kupuję, hmm, niestety tych gemów mi bardzo dużo będzie i będę miał ich o wiele mniej. I słuchajcie, tutaj jest obok mnie siostra i tutaj mm, będziemy otwierać te skrzynki na zmianę, więc jakby dwa megaboxy otworzę ja i dwa siostra, więc dawaj siostra, ty pierwsza. Uwaga, otwieraj i zobaczmy, co tutaj będzie. Trzy rzeczy, więc masz dwieście piętnaście monet, punkty do Max dwadzieścia pięć i czekaj, czekaj, kliknij raz jeszcze. Punkty do Jackie sto siedemnaście aż. I słuchajcie, już więcej punktów nie mogę trafić, więc zobaczcie, tutaj będzie coś, albo nowa postać, albo Star Power, albo gadżet. Okej, więc dawaj, stukaj, klikaj i oby to była postać. Ja zamykam oczy. Ja już mam zamknięte oczy, ty już wiesz, to nie? Bo ty nie zamknęłaś oczu. Więc ja już patrzę, no i niestety Star Power do Spike'a, no ale fajnie i tak się cieszę, Star Power do Spike'a, więc całkiem spoczko. Niestety to nie jest postać, ale słuchajcie, to dopiero pierwszy megabox, więc zobaczymy, co dalej. Jest, czy, poczekaj, nie klikaj jeszcze, zobaczmy. E, Spike, Gwiazda Moc, podkręcona piłka. Kolce z kaktusowego granatu lecą po łuku, przez co łatwiej trafiają w cel. Ej, to jest ten kozacki Star Power do Spike'a, więc mega fajnie, to jest mój pierwszy Star Power do legendy na moim koncie, więc mega się cieszę. No może lepiej jakby to była postać, ale i tak jest bardzo fajnie, więc dawaj, klikaj dalej. I mamy osiem gemów aż, więc całkiem spoko. Dobra, i teraz klikam ja, więc poczekaj. Ym, dobra, i uwaga, teraz mój megabox, więc uwaga, lecimy. I trzy rzeczy znowuż, czyli znowuż coś będzie. Ej, ale dzisiaj jest jakiś drop w tym. Ale to dopiero drugi megabox i zobaczymy, sto sześćdziesiąt osiem monet, punkty do Jackie dwadzieścia. Yy, zobaczmy sobie dalej. Punkty do Max dziewięćdziesiąt pięć. I teraz albo będzie to postać, albo gadżet, albo Star Power. Dobra, słuchajcie, ja klikam tym razem, nie będę zamykał oczu i uwaga. Ha, Star Power, no cóż, ale bardzo fajnie, przynajmniej to lepsze niż gadżet, ale troszeczkę gorsze niż postać, więc szkoda. No i tak bardzo fajnie, jeszcze mamy dwa megaboxy, więc spoko. I zobaczmy, na razie mamy, w sumie to gramy sobie, zapomniałem powiedzieć, że gramy tak na punkt i na razie jest jeden jeden, bo trafiliśmy po jednej takiej ciekawej rzeczy, więc zobaczmy. Nita, Gwiezdna Moc, Niedźwiedzia Regeneracja. Nita odzyskuje pięćset punktów życia za każdym razem, gdy niedźwiedź trafi we wroga. Kiedy Nita zadaje obrażenia wrogowi, jej niedźwiedź odzyskuje pięćset punktów życia. No naprawdę ciekawie, dobra, klikajmy dalej, zobaczmy tutaj. Trzy gemy, e, więc moja siostra w sumie miała lepszy megabox, ale no i tak na razie mamy jeden jeden, więc dawaj, teraz klikaj ty. E, dobra, kliknij to, odbierz, dobra, klikaj i kolejny megabox teraz dla ciebie, uwaga, klikaj. I uwaga, tym razem niestety nie będzie postaci, mam dwieście dwadzieścia siedem monet, punkty do Max trzydzieści dziewięć, uwaga, punkty do Jackie sto pięćdziesiąt dwa aż i chyba już do niej... Ej, w sumie nie wiem. I po dwa żetonów, więc fajnie. I dobra, uwaga, teraz klikam ja i zobaczmy, co tutaj będzie. Już chyba tutaj nie będzie, już niestety limit szczęścia dzisiaj wyczerpaliśmy, więc no szkoda, że tutaj nie będzie żadnej nowej postaci, no ale dobra, zobaczmy, sto osiemdziesiąt siedem monet, punkt do, do Jackie sześćdziesiąt jeden i zobaczcie, jak ich mam dużo. E, nie wiem, dlaczego aż tak dużo ich mam, w sumie powinienem ich m-, mieć mniej, chociaż no nie wiem, trochę to jest dziwne, a nie! Dobra, się jednak przeliczyłem, dobra, źle policzyłem sobie te punkty, dobra, nieważne. I dalej sobie, kto z was w ogóle klikał to? Czekaj, ty byłaś pierwsza, później ja, później ty, a i teraz ja, dobra. Czyli sześćdziesiąt siedem punktów do max i dalej, po dwa żetonów oraz mamy trzy gemy, więc bardzo fajnie i to już niestety na tyle w tych megaboxach, więc teraz sobie lecimy do lobby. Okej, więc zobaczcie, moje gemy ubyły niestety, zobaczcie, jakich mam mało w porównaniu do tego, co miałem wcześniej. No ale chciałem właśnie dla was nagrać taki odcinek specjalny i w sumie się opłaciło, bo trafiliśmy aż dwa Star Powery i teraz przejdźmy sobie do zadymiarzy. E, no i zobaczmy, kogo możemy sobie ulepszyć. Więc na pewno sobie, słuchajcie, ulepszymy Jackie oraz Max, bo tylko ich możemy tak naprawdę. E, więc zobaczmy sobie, kto tutaj ma więcej punktów. E, Max ma sześćset trzydzieści pięć, a zobaczmy sobie na Jackie dziewięćset dwadzieścia trzy, więc tutaj ulepszymy sobie Jackie, bo ona ma więcej. I zobaczcie, tutaj mogę już do niej trafić teraz gadżet, więc bardzo fajnie. No już więcej nie mogę jej ulepszyć, ale ulepszymy sobie w takim razie Max, chyba mogę, mam nadzieję. I teraz sobie moja siostra ulepszy, więc ulepszaj. No i teraz do Max będziemy mogli też trafić gadżet, więc bardzo fajnie, niestety już nie możemy ich ulepszyć dalej. No ale i tak bardzo fajnie. E, trafiliśmy dzisiaj również Star Power do Spike'a, oczywiście ten, podkręcona piłka. E, oraz trafiliśmy dzisiaj Star Power do Nity, e, czyli to był Star Power em, Niedźwiedzia Regeneracja, czyli właśnie ten. Więc bardzo fajny odcinek, możecie zostawić oczywiście łapeczkę w górę, bo pamiętajcie, jak będzie ich dużo, to kupię kolejne megaboxy. Okej, więc słuchajcie, to już było na tyle w dzisiejszym odcinku i pamiętajcie, że to było dla... nagrywałem ten odcinek dlatego, że e, właśnie wbiliśmy razem wspólnie e, top sto w polskiej tabeli e, klubów, więc naprawdę jeszcze raz wszystkim dziękuję, którzy są w tym klubie. No i dziękuję wam za to, że dotrwaliście do końca z tego momentu, więc jeśli dotrwaliście do tego momentu, to napiszcie w komentarzu klub, e, no bo mój klub wbił top sto w Polsce, e, a ja przypnę wam serduszko, więc myślę, że warto. No myślę, że już nie ma co przedłużać, mm, szanse się zbytnio nie zmieniły tak naprawdę, bo patrzyłem tam, więc myślę, że nie ma co pokazywać, bo one są praktycznie takie same. E, no ale bardzo fajnie trafiliśmy dwa Star Powery, e, no i myślę, że już nie ma co przedłużać, to było na tyle. Oczywiście wynik był jeden do jednego, bo jeden moja siostra, jeden ja, e, Star Power. No i tutaj już nie mam więcej nic do powiedzenia, więc trzymajcie się, to było na tyle, no i cześć.